Nadszedł 10 grudzień. Teraz będę sadziła resztę tych kan od pana Piotra do donic nowo zakupionych, gdyż wcześniej kupiłam za małe donice i tam te mniejsze kłącza tylko weszły. Teraz dokupić musiałam, proszę, taką gigantyczną donicę. Ona ma 15 litrów. Tak, proszę, 15 litrów. Normalnie szok. No ale szkoda mi dzielić tego kłącza, prawda? Więc niech ma sobie. A tutaj już są 10 litrów, 7,5 litra. No i będziemy dopasowywali teraz. Część już posadziłam, tak jak powiedziałam, do donic mniejszych, te mniejsze. A za 3 miesiące trzeba będzie zacząć podlewanie i wybudzanie. Tutaj są w tych mniejszych donicach. I wyfrunął do pomieszczenia, gdzie jest 2-3 stopnie. Troszkę podeschły, ale to wiadomo. I tak są buły gigantyczne. No. I tak wyglądają wszystkie kanny posadzone od pana Piotra. 18 donic. Odmian 17. Tylko że jedna jakoś tak miała dwie sztuki. Więc wyszła dodatkowa donica. I tutaj jest 2-3 stopnie. <clears throat> Mam nadzieję, że nie spadnie bardziej, bo to jest pomieszczenie nieogrzewane. Tak będą zimowały. O, do tej torby przełożyłam dalię od czarnego Heńka. Te bulwy, giganty wielgachne. Też tu spędzą czas. Tu są moje bulwki, takie maleńkie wszystkie, które się nie zgadzają, a miały pojedyncze kwiatuszki. A tutaj są moje pozostałe dalie. Już zdążyły pomarszczyć się od czasów wykopków miesiąc czy miesiąc z hakiem. Zasypane żółtym piaskiem co nieco. I taką ziemią, takim czymś, w którym się kupuje nieraz cebulki różne. I tutaj są dalie jeszcze w kartonikach, a tu pojedyncze, podrywane. A jeszcze, no dobrze, a tak wyglądają rośliny, które nie wymagają podlewania. One muszą zaschnąć przez całą zimę. Podczas zimy znaczy się, dopiero na wiosnę będziemy podlewać. Gloksynie, hasmante, neriny, krynki, agapant i diabli wiedzą co jeszcze. Eukomisy, gloksynie, tak mówiłam, ismeny, trytomy.
Tuberozy, begonie, tak, kalle, hasmante, to chyba mówiłam. No to takie coś. To w tym pomieszczeniu są te, których nie należy podlewać przez zimę. Dziwaczek jeszcze. A tutaj jest dalia. To, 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 to i to. To są <clears throat> dalie wysiane z nasion. A ja zobaczymy może, jak wygląda bulwka. Wysiane z nasion chyba 7 lutego. Tak, na początku, w pierwszym tygodniu, na pewno w pierwszym tygodniu lutego. I zaczęły obficie kwitnąć w, no, jak to się nazywa? Teraz już na jesieni. O, kurka wodna urwałam. No ale chcę już pokazać, jak wygląda. O, spora! No nic, zrobię osobny filmik o tych daliach z nasion. Teraz to schowajmy. Niech tak będzie. No dobra, i teraz do innej dżungli przejdziemy. Tutaj jest pomieszczenie też takie. No, osoba zmarła, prawda? Na razie jest tu zimno, nie grzejemy i tak dalej, i tak dalej. I kwiaty po prostu wstawiłam. Zobaczymy, jak to będzie, czy nie będzie im za zimno. Pelargonie, <clears throat> bilbergie. I tutaj również jedna ma pąk. Chce kwitnąć. Pod spodem coś tam rozmnażałam i ochromki. Nie wiem co, okaże się fuksje. To jest lantana camara, która jest morzem kwiatuszków w sezonie obsypana, ale w tym roku nie dbałam za bardzo o te rośliny i słabo mi kwitły. Nie miałam czasu. Się działo. Oleander. Tu jest drugi. Tak, tutaj pelargonie. Oj, śnieg sypie, proszę, jak strasznie. Pierwszy raz śnieg. W sumie. Pelargonie, tak. Tu jeszcze mamy oleandra. Tu jest jochroma, która liście już zgubiła. Na biało lub na fioletowo kwitnie. Fuksje mają się o dziwo fajnie w tym miejscu. Jedna, druga. Tu jest lantana, która już straciła liście. Jeszcze próbuje wypuszczać maleńkie listeczki, ale ona musi spoczynek mieć.
I tutaj ochroma, którą mocno przycięłam. Tutaj brugmansję trzypiętrową przycięłam. <laughs> Badylki pojechały do kilku osób. Więcej nie będę ciąć, chyba że jeszcze sobie odetnę. Może to spróbuję ukorzenić jeszcze sobie. Jakby mi miało na przykład wypaść to. Jeszcze pójdziemy tutaj, pomieszczenie jest kolejne. <clears throat> Tutaj są brugmansje. Czerwona i ochroma fuchsioides. Też ją poprzycinałam mocno. Tak to się ma. Zimno, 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 ale jak na dworzu było -8, tutaj nic im się nie stało. Nie widać po liściach, żeby ucierpiały. Tak. Ojej, życie, życie. Fuksja. Nie no, fuksje mają, są super w tym pomieszczeniu. <clears throat> Kolejna. Bilbergie. Tak, fuksje. Tutaj proszę, fuksja nasionka zawiązuje. Tutaj chce fuksja kwitnąć. Taki wielki zbiór roślin. I pozostałe roślinki mam w garażu. Ach, także tak. Także tak. Oby przetrwały zimę tutaj. No dobra, jeszcze tak, rzućmy tutaj okiem na to i tu na te kanny. Aha, a moje kanny jeszcze nie zostały zrobione. Nie mam czasu. I tu proszę, niepodlewane kupę czasu. Na razie. Sypie śnieżek. I byle do wiosny. Ryz jadłam. Och, no nic. Na razie. A i jeszcze tutaj mam nadal hipeastra moje, których nie mam kiedy też obrobić. Te już huhu. Mają po 2, 3, 4 lata. Wiele cebulek się wchłania niestety. I tutaj są jeszcze kanny, fuksje, brugmansje. I to jeszcze trzeba wykonać. O ludu, ale jest fajnie z przyrodą, prawda? Dobra, teraz już kończę. Na razie, na razie, na razie.